Ekipa się zbiera już na kawę. Ognisko nam wczoraj rozgonił deszcz, nie?
Ja pamiętam, bo ty się, ja już zaraz idę, a potem zaczęło padać, nie?
Kurczę, pogoda się psuje. Słoneczko jest niby, ale tak zaczyna wiać. Kiełbaski już zjedliśmy, teraz zostały jeszcze warzywa. Trochę podgrillujemy.
Bardzo mi miło z tego powodu. No nie wiem, co mam powiedzieć, jestem wzruszona, nie będę płakać, bo to nie czas i miejsce.
Nie, słuchajcie, tak, nie każdemu się może tu podobać, that's okay.
Bardzo dobrze.
Boli? Co boli? Głowa?
A co, nogi?
<laughs> Gardło może też boleć, nie? Pokaż swój nowy zakup. <laughs> Kogo będziesz biła tymi rękawicami?
Oferujemy habitation service, serwisy kempingów, motorhomów, naprawę dumpu.
Ale wszystko się udało perfekcyjnie, a najlepsza była gra w kalambury. Po prostu pierwszy raz zrobiliśmy i nie zaprzestaniemy na tym.
Zatrzymaliśmy się, to nasze kamperki. Zaraz lecimy dalej. No jak tam, powiesz coś do mikrofonu? Tak, tak, kurde. Dobra, to ty zjeżdżaj, ja zawrócę. To co mówicie, że tutaj? Tutaj. Zobaczcie, od razu wszystkie ekipy tutaj stoją. No i wszystko rozstawione, więc tak, pasy zamocowałem. Dajesz radę? Przestawiamy się trzeci raz. Sławek, co to za grill? Kadak. Ciekawe, czy to będzie właśnie tak jak mówiłem wcześniej oddychało.
Zosia, Kasia, Ania.
Brawo! Ekipa, jak wrażenia? Podoba się wam? Jak się pan czuje w tych okularach?
Tylko z tobą do klubu pójść.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Obudziliśmy się po ognisku, jest godzina 9 rano. Idziemy z Kają zobaczyć, bo dziewczyny tutaj wyczytały gdzieś, że ponoć ma być dzisiaj taki car boot, czyli sprzedaż takich różnych używanych rzeczy. Przyjeżdżają samochody, otwierają bagażniki i ludzie to sprzedają. Idziemy zobaczyć, chodźcie z nami, zapraszamy na dzień. Jest niedziela, dodam, także jeszcze dzisiaj cały dzień zostajemy i dopiero jutro wyjeżdżamy. Tam wjeżdża się na ten kemping. Tutaj nawet możemy zobaczyć, że czasami jest robione takie duże kino, ekran. Samochody tutaj stają, oglądają, a tam dalej wchodzi się na taką farmę. Tu możecie sobie pochodzić, zobaczyć zwierzęta, są różne takie sklepiki. Też bardzo fajnie tam pójść, pójdziemy później.
Nikogo nie ma, także chyba nic z tego nie będzie, z tego karbota. Przeszliśmy się tutaj dookoła, nigdzie tutaj nie ma. A na bramie jest tablica, że to chyba na tym parkingu powinien być, ale nikt nie przyjechał, może ze względu na pogodę. Nikt tutaj nic nie sprzedaje. Jeszcze się przejdziemy kawałeczek tam, może coś znajdziemy, a jak nie, no to no trudno. To co, idziemy, nie? Ekipa się zbiera już na kawę. Idziemy się zapytać, czy się wszyscy wyspali. Dzień dobry. Jak tam nastroje? Wyspani?
Czekamy na ciebie.
Na mnie?
No dobra, to ty weź kawę, ja stolik.
Wyspaliście się?
Wyspaliśmy.
Miało padać, a nie pada, prawda?
No zamówiliśmy pogodę specjalnie.
No właśnie. Super. Idziemy się jeszcze dalej tam przywitać. Zaraz przyjdziemy. Zaraz przyjdziemy. Idziemy zobaczyć do Sławka, jak tutaj nocka im minęła.
Cicho, spokojnie.
Cisza i spokój.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chodź, chodź. Nie, nie, nie. Chodź.
Jak tam?
Czekaj.
Dobrze.
Jak minęła noc?
Cześć, bardzo spokojnie.
Dobrze, wyspani? Ognisko nam wczoraj rozgonił deszcz, nie?
Ja pamiętam, bo ty się, ja już zaraz idę, a potem zaczęło padać, nie?
Jakie zielone paznokcie.
Karniaka każdy wali.
Ja też jestem za młoda.
Ja pojadę zaraz do sklepu. Nie ma co kusić.
Co to jest? O, to ja mogę? Winko tak.
Kurczę, pogoda się psuje. Słoneczko jest niby, ale tak zaczyna wiać, że całą markizą po prostu mocno buja. Chyba ją złożę na ten czas teraz. Nie wiem, czy będę ją jeszcze dzisiaj rozkładał. Ale korzystając z okazji, że ona jest po prostu sucha, to też jest dobry moment, żeby ją teraz złożyć, bo możliwe, że później jeszcze będzie deszcz. Także biorę się chyba za złożenie tej markizy. I tak jutro już wyjeżdżamy, więc nie ma sensu tutaj, żeby ona była rozłożona. No więc taka sprawa. Przyszliśmy do nas, jest grill. No i zobaczcie, jakie pyszności. Kiełbaski już zjedliśmy, teraz zostały jeszcze warzywa. Trochę podgrillujemy. Kukurydza, to jest jeszcze kaszanka. No i jemy. Czas leci, miał być deszcz, na szczęście nie pada. No ale niestety trochę wieje.
Troszeczkę zwinąłem markizę, bo już tak nie umajtało, że trzeba by było, że po prostu już bałem się, że to się połamie wszystko. No wiecie, co jest fajne, no, grill grillem, ale niestety najgorsze jest, że trzeba to wszystko później pozmywać. Niedziela dobiega końca, siedzimy, dokładnie już teraz tylko ja. Ania poszła zmywać pierwszą część, jak zaraz wróci, ja biorę się za grilla. A zazwyczaj grilla ja myję. Znajomi poszli do swojego kamperka, pozmywamy te naczynia i pójdziemy do nich trochę posiedzieć jeszcze.
Oficjalnie składamy tu, tak. I ci, co wyjechali też, na ścianę, w ramkę.
I mamy tutaj taką kartę podarunkową.
Karta podarunkowa. Nie na darmo się jechało dziś do sklepu.
Kurwa, ja nie piłam tyle, żeby pojechać.
Kto się nie podpisał i nie dołożył, to może być jeszcze podpisał.
Kup sobie coś fajnego.
I wyjedź z miasta.
Kupcie sobie, nie kup sobie.
Voucher 10 funtów do John Lewisa.
Cicho, ale no minusie, cicho, słuchajcie, to jest prawda. Asia,
Niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Żyją, żyją, żyją nam. Żyją nam.
Żebyście mieli siłę jeszcze pracować dla takich głupków jak my i organizować takie zajebiste spotkania.
Brawo! Jak z takimi głupkami jak my.
Dokładnie.
Ale nie myślcie, że to będzie co rok.
Oni mówili, że to ostatni, nie?
Czwórkę zajebistych dzieci i zobaczcie. Nie, masz więcej, o sorry, nie wiem.
Kolejne 20.
Nawet nie wiesz, co masz.
Nie, naprawdę uważam, to co widzicie, oni powiedzieli, że były inne grupy, dobra.
Dokładnie. Halinka, Halinka!
Ale to są emocje.
Nie wiesz, co masz. Naprawdę.
Nie wiesz, co masz.
Robotę. I ja wierzę, każdy z nas ma, tak jak mówię, nie dogodzisz nikomu, zawsze się znajdzie ktoś, komu będzie coś.
A mi Halinka dogodziła.
A to wiatr, a to słońce, a to to.
Dokładnie.
Cień albo inne rzeczy, toalety za daleko, albo za blisko, albo wiatr nie z tej strony, ale mimo to nie poddali się, dalej robić.
Idziemy do Halinki, wszyscy chodźcie do Halinki, utulimy ją.
Idzie, ej, uważaj! Grupa!
Halinka! Halinka!
Bardzo mi miło z tego powodu. No nie wiem, co mam powiedzieć, jestem wzruszona. Nie będę płakać, bo to nie czas i miejsce. No, kocham was, no co mam powiedzieć? Tak samo czuję, że nie znam was wszystkich osobiście, bo
O co chodzi? Daria,
nie znam was tak na tyle, jak na przykład Darek się zna z Jarkiem, bo mieszkają obok siebie, ale czuję, że znam was wszystkich. No zawsze. Nie wiem, co mam powiedzieć.
Na początku stworzyłem niebo.
Nie, słuchajcie, tak, nie każdemu się może tu podobać, that's okay. Wszystkie komplejny zapraszamy do mnie, ja powiem. Musicie wszystkim sąsiadom mówić, jak tu jest zajebiście. Jak się komuś nie podoba wiatr albo w oczy ognisko, do widzenia, panie Gieniakow, trąbkę.
Zosia, zapraszam do mnie z komplainami.
Don't fucking about.
Płyniemy białą łódką w niezbadany czas. Poskładam nasze szepty w jeden ciepły krzyk, by już nie uciekły nam, by wysuszyły łzy.
Raz, dwa, trzy i...
Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
No i jest poniedziałek, piękna pogoda, wstaliśmy. Ognisko było super wczoraj. Była oczywiście gitara, był śpiew, były kiełbaski, było fajnie. Właśnie opróżniłem wodę w toalecie. No i zbieramy się pomału. Jeszcze przejdę się tam na tą farmę. Może uda się troszkę pokazać, jak to mniej więcej wygląda. I zaczynamy nowy dzień, no i powrót do domu. Wczoraj nie udało się nam odwiedzić Karbotu, czyli takiego targu ze starociami. Każdy sprzedaje co ma, więc idziemy dzisiaj z Kają, bo widziałem, że już tutaj jest. Chodziłem z Tomim, no i są samochody, ludzie sprzedają te starocie. Idziemy zobaczyć. Chodźcie, ja wam pokażę, jak to wygląda. Jak tam, panie kierowniku? Wyspany?
Ty mnie namierzasz?
Tak. <laughs> Wyspał się pan?
Nie.
Nie? Ale nie było cię na ognisku.
Byłem, ale chwilę, ja na koniu jeździłem.
A, <laughs> jakim koniu?
Z tyłu na koniu.
A zobaczcie, ile samochodów stoi tutaj. Wszyscy coś sprzedają, także może coś ciekawego uda się zobaczyć. Co kupiłaś sobie? No. 1 funt 50. 4 takie bransoletki. Kai się spodobały, także kupiła. <laughs> Przynajmniej jakiś zakup, bo tak naprawdę, szczerze mówiąc, to nie ma za dużo rzeczy tutaj dzisiaj. Pokaż swój nowy zakup. <laughs> Kogo będziesz biła tymi rękawicami? Będziesz trenowała, co? Jakby cię ktoś zaatakował, będziesz umiała się obronić. <laughs> No, 2 funty kosztowały takie rękawice. Także z tyłu za nami jest kemping, carbot. Tutaj na wprost wchodzi się właśnie na tą farmę. Jest tutaj zrobione takie jakby miasteczko ze sklepami, z restauracjami, można pospacerować, tak jak widać. No, także tutaj można wejść na farmę, są bilety, tak jak widać, dorośli 17 funtów, dzieci od 2 do 15 lat 17, rodzinne 60 funtów. Także można sobie tam wejść, jest też sklep z pamiątkami. Tam są różne zwierzęta domowe, kozy, krowy, prawda? Co tam jeszcze było, pamiętasz rok temu?
Nie.
2 lata temu tam byłaś, nie? No i Kaja skusiła się, pokaż na co, jakiego wielkiego pąka. Spróbuj, czy dobry ten pączek. Dobry? Miękki? Słodki pewnie, nie? Jak pączek. Dobra, idziemy. No tu możemy jeszcze tak przez płot zobaczyć, jak na tej farmie to wygląda. Po prostu są jakieś klatki ze zwierzętami, można pochodzić. Parę food trucków, no pewnie dla dzieci taka bardziej atrakcja, no ale fajnie można spędzić dzień, a szczególnie jak się jest tutaj na kempingu. Prysznice są w tych białych budkach, 4 takie dodatkowe. Tutaj są toalety, zmywalnie, a tutaj jest zrzut na nieczystości z toalety, jak i wylać szarą wodę. Nie widziałem takiego konkretnego punktu, gdzie można by było zrzucić wodę z kampera. Ale zaraz coś pomyślimy.
No już się ludzie pakują, zbieramy się. Większość dzisiaj będzie wyjeżdżała. Co, jedziecie?
Nie, no chcę ołówek tylko złożyć, bo w razie jakby pokropiło, to będzie potem problem.
Aha, no my właśnie zaraz jedziemy.
A tak jest suchy i...
No, ja wczoraj złożyłem tą markizę, bo też po prostu tak już deszcz, znaczy wiatr majtał, a była sucha, to mówię, trzeba składać, bo później jak deszcz spadnie.
Dzięki za przygrywanie.
<laughs> No, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Byłoby tak dobrze.
<laughs> Jakub, a jak tam? Składacie się już?
No, bo to wiesz, lubię naprawiać, to
Aha. A wy jedziecie dzisiaj?
A pojedziemy po południu, pojedziemy na niestety jutro do pracy.
No, my też. My właśnie koło 12 chcemy się już zebrać. No dobra, to w takim razie trzymajcie się. Dzień dobry wszystkim.
Gromadzenie.
<laughs> Wyjeżdżacie? Ktoś wyjeżdża już. No, my też się zaraz zbieramy.
Następnie uciekają.
Jak tam po ognisku?
Bardzo dobrze.
Boli.
Boli? Co boli? Głowa?
A co, nogi?
<laughs> Gardło może też boleć, nie?
Od śpiewania.
No, bo śpiewane było. Zbierają się już, większość wyjeżdża właśnie dzisiaj. A ja wam pokażę, gdzie wczoraj było ognisko. Tutaj mieliśmy ognisko w takich metalowych beczkach. Paliliśmy drewno. Fajnie, bo się nie nabrudziło, nie ma żaru nigdzie. Także jeden tutaj z naszych grupowiczy też to wyspawał, takie piękne nogi. No, super. A tutaj jeszcze na zlocie jest Kuba, który prowadzi swój warsztat od przyczep kamperów, tak?
Witam serdecznie, tak.
Naprawiasz?
Oferujemy habitation service, serwisy kempingów, motorhomów, naprawę dumpu, ogólnie wszystko, co jest związane z przyczepami, także jeżeli ktoś ma jakiś problem i chciałby się czegoś dowiedzieć, nie ma sprawy, służę pomocą przez telefon też, jeżeli ktoś czegoś nie wie, także zapraszam.
Kontaktować. A w jakich rejonach w Anglii to działasz?
To znaczy działam w West Sussex, głównie w West Sussex, no ale daleko się nigdzie raczej nie wybieram.
A jesteś mobilny?
Mobilny tak, dojeżdżam do klienta pod dom i serwisujemy przyczepy pod domami. Wiadomo, jakieś tam inne naprawy w grubsze, no to niestety trzeba przyczepę przyprowadzić i wtedy działamy.
A czy na przykład jakieś takie serwisy przed zakupem też robisz?
Tak, pre-purchase survey jest dostępne, tak.
Możesz dojechać?
Jeżeli ktoś chce zakupić przyczepę, która mu się tam podoba, podaje adres, kontaktuje, informuje sprzedawcę, że przyjadę, bo trzeba poinformować sprzedawcę i wtedy przyjeżdżam, robię pre-purchase survey włącznie z dump surveyem i wtedy osoba dostaje raport o stanie przyczepy motorhoma przed zakupem.
No właśnie, bo to się zdarza często, nie? Nawet ja sam wiem po swoim przypadku, że jak się nie zrobi tego checka, szczególnie tego damp raportu, to może być problem, nie?
No, później wychodzą różne rzeczy, no wiadomo, nie zawsze damp czuć w przyczepie, nie zawsze go widać, zostaje się pomiędzy ścianami i dopiero później wychodzą później problemy w użytkowaniu, także warto jest zrobić pre-purchase survey, dlatego że jest taka spokojniejsza głowa podczas zakupu.
I widać nie zawsze. A ile kosztuje taka usługa?
Pre-purchase survey, koszt pre-purchase survey jest 135 funtów. Także jeżeli ktoś ma jakieś pytania, czy potrzebuje pomocy z przyczepą, zapraszam.
Na Facebooku?
Na Facebooku jestem na grupie naszej kampingowej i na Facebooku Protech Caravan and Motorhome Services. Służymy pomocą.
Dobra, to dzięki bardzo. Myślę, że na pewno tutaj Polakom w Anglii może się przydać czasami może się przydać taka usługa, tak?
Oby. Oby.
Dobra, to na razie, trzymaj się, cześć.
Trzymaj się.
Także możemy poznać Joannę, Tomasa, tak?
Dzień dobry.
Oni są sprawcami tego zlotu,
Witamy, witamy.
Zamieszania.
główni organizatorzy. Tak? Jak wam się zlot podobał? Uważacie, że był udany?
Bardzo nam się podobało, udał się niesamowicie. Przede wszystkim pogoda się udała, jak zawsze.
Jak zawsze.
Mieliśmy wątpliwości co do pogody, że będzie deszcz padał, że będzie niefajnie, ale wszystko się udało perfekcyjnie. A najlepsze była gra w kalambury. Po prostu pierwszy raz zrobiliśmy i nie zaprzestaniemy na tym.
No, trzeba będzie powtarzać, nie?
Tak, było wspaniale.
Gra.
Wszyscy się zorganizowali i fajnie, fajnie było. I dzieci, i dorośli.
A jak uważa, dużo osób odmówiło, nie przyjechało?
Tak naprawdę tylko jedna pani <laughs> odmówiła, bo się przestraszyła właśnie deszczu.
Aha, ale nie było deszczu, troszkę tam.
A wszyscy, nie było deszczu i wszyscy, którzy chcieli, przyjechali, którzy się zapisali i było fajnie, naprawdę było fajnie.
Fajnie.
Było 31 rodzin i jak widać kampery, przyczepy i namioty, tak.
I tak jest. A co, jakieś plany na następny zlot?
Planujemy w Bosworth, aczkolwiek jeszcze właściciele o tym nie wiedzą. <laughs>
A w Bosford tam już był też zlot, nie?
Był zlot, były dwa zloty, jeden halloweenowy w listopadzie, drugi był w maj, czerwiec bodajże, o ile dobrze pamiętam. Oba bardzo udane, mieliśmy tam zespół whisky, więc jeszcze bardziej nas tutaj chłopaki, <laughs> jak to powiedzieć, rozkręcili imprezę, dokładnie, pomogli nam się integrować, bo śpiewali polskie piosenki, ogniska były fajne, wszystko się dzisiaj udało, a przede wszystkim chcielibyśmy podziękować Tobie, Łukaszu, za granie na gitarze, tak, pomogłeś nam rozbawić towarzystwo i naprawdę masz wielki talent, dziękujemy ślicznie.
Chcieli imprezę. Ale ogniska też były fajne teraz, nie? Ale ja tak, no nie ma za co, ja też dziękuję. Także co? Co jeszcze?
Dziękujemy.
Widzimy się niedługo.
No my tak, dziękujemy za organizację od nas
Widzimy się w Bosworth.
Tak.
wszystkich.
Oby.
Dziękujemy również.
Przyjedziemy na pewno. To się tak jest.
Oby zdrowie dopisało i dzięki byli.
Tak.
Dobra, to trzymajcie się.
Dziękujemy
Pozdrawiamy
Dziękujemy jeszcze raz.
ślicznie.
wszystkich.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy również.
Tak.
Pozdrawiamy.
Na razie.
Oglądajcie ich kanał.
<laughs> Pa.
Pa!
Time I close my eyes.
Every time I close my eyes. Every time I close my eyes. Every time I close my eyes. Every time I close my eyes.
Pa, pa. Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za super weekend. No i
I widzimy się już niedługo.
następnym, tak, na następnym wspólnym wyjeździe.
No kochani, kończymy naszą przygodę.
Właśnie wróciliśmy do domu, zaparkowaliśmy kampera, no idziemy się rozpakować. No a tymczasem za tydzień znowu wyruszamy, także parę dni pracy i jedziemy znowu. A wyjazd był bardzo fajny, udany, także chcieliśmy podziękować organizatorom grupy Na Hak To, jest to grupa na Facebooku.
Tu Łukasz wam wyświetli. Pozdrawiamy Joasię i męża Tomasa.
I oczywiście pozdrawiamy wszystkich uczestników zlotu.
Tak.
Pogoda nam dopisała, w sobotę było piękne słoneczko.
Jak widać, opalona.
W niedzielę też była pogoda w miarę okej, także troszkę padało, ale nie było źle.
Ale to w nocy padało.
A dzisiaj znowu cały dzień słoneczko, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Kończymy, trzymajcie się, dziękujemy za oglądanie, pozdrawiamy wszystkich serdecznie, pa.
Tak. Pa!